Tematem poprzedniego odcinka były zapusty i kusaki, więc zgodnie z kalendarzem obrzędowym czas na Popielec, czyli tak zwaną wstępną środę oraz Wielki Post. Nieodłącznym elementem Środy Popielcowej było posypywanie głów popiołem podczas nabożeństwa. Według religii ma to wymiar pokutny, jasno mówiący: prochem jesteś i w proch się obrócisz. W rozumieniu ludowym popiół jest związany z ogniem, energią życiową, symbolem wspólnoty i ogniska domowego. Wierzono, że ogień ma moc w świecie żywych i w świecie umarłych. Dym i popiół to pochodne ognia, a posypanie głowy popiołem miało przynieść pomyślność, zdrowie i odwrócić złe moce. Środa Popielcowa była dniem ścisłego postu. Dorośli pościli o chlebie i wodzie, zaś dzieci, kobiety w ciąży i osoby chore spożywały potrawy mleczne. W ten dzień, w którym większość osób poddawała się wyciszeniu i refleksji, kobiety bojarów zbierały się do karczmy, aby tam pić na urodę lnu, a gdy wszedł mężczyzna jaki, musiał się im okupić, inaczej posypywały go popiołem i goliły głowę patykami. Według zapisów Pleszczyńskiego zwyczaj ten funkcjonował we wsiach Rzeczyca, Wygnanka, Jelnica, Przychody, Strzakły, Misie, Pościsze, Krzymoszyce, Kożuszki, Łuniew i Łuby. Według Kolberga podobne praktyki pojawiały się także w okolicach Kodnia i Piszczaca. Pleszczyński nie wyjaśnia, jak interpretować ten dość kontrowersyjny zwyczaj. Niestety nie rozwinął także tematu, co oznacza samo picie na urodę lnu. Czy chodzi tu o urodę gospodyni, czy urodzajny len, więc pozostawiam to w sferze domysłów. Jeśli słyszeliście o takim zwyczaju i jego znaczeniu, napiszcie o tym w komentarzu lub wiadomości prywatnej. W źródłach pojawia się także opis innego obrzędu dokonywanego we wstępną środę. Zwyczaj ten przypomina topienie marzanny lub topienie zimy, a Pleszczyński opisuje go tak. Chłopcy gdzieniegdzie w dniu tym robią babę ze słomy, którą wożą na kole, biją kijmi i w wodę wrzucają. Zdaje się, że to pamiątka niszczenia bałwanów z wprowadzeniem chrześcijaństwa do Polski. Warto zwrócić uwagę, że autor porównuje tę praktykę do niszczenia posągów pogańskich podczas wprowadzania chrześcijaństwa do Polski. Feliks Olesiejuk twierdzi, że jest to rozumienie błędne, porównując obrzęd do mazurskiego wyprowadzania śmierci, występującego w okolicach Białej Podlaskiej i Łosic. Śmierć była tożsama z zimą, a wizualizowano ją jako kukłę zrobioną z siana lub grochowin, przebraną za człowieka.
Taką śmierć oprowadzała po wsi młodzież ubrana w wymyślne stroje. Opis tego korowodu znajdujemy u Oskara Kolberga. Panny przebierały się za cyganki, niosące na rękach lub na plecach dzieci zrobione ze słomy. Kawalerowie przebierali się za żebraków, a niektórzy z nich nosili ze sobą garnki wypełnione popiołem lub pończochy zawieszone na kiju, także pełne popiołu. Przyszedłszy przed chatę, zostawiają z wózkiem bałwana, a sami tłumnie wchodzą do izby. Tam się gospodarstwu kłaniają i proszą o podarek. Jeżeliby przypadkiem nie otrzymali żadnego daru, występują ci, co mają pończochy z popiołem i gospodarstwo, uderzając po głowach, obficie zasypują popiołem. Lecz nie koniec na tym. Porywają przygotowany garnek pełen popiołu, uderzając nim w stół. Tak obszedłszy wieś całą, wieziony bałwan z okrzykiem i przekleństwem „Czort tebe zabery”, zdjąwszy z niego odzienie, topią w kałuży jakiej lub bagnie, a gdy tego nie było w bliskości, zapalają go i przez płomień pożerający tego bałwana z krzykiem skaczą. Po odbytym obrzędzie zebrane dary składają i wspólną sprawiwszy ucztę, bawią się i weselą. Po wyprowadzeniu kukły zasiadano do uczty postnej. Całość tych praktyk według Olesiejuka ma swoje źródło w słowiańskich zwyczajach wiosennych. Pierwsza niedziela Wielkiego Postu nazywana była suchą, czyli postną. Rozpoczynały się wtedy gorzkie żale i nauki pasyjne. Po trzeciej niedzieli Wielkiego Postu obchodzono tak zwane półpoście, środopoście lub inaczej półpostu. Półpoście przebijają, to jest gdy we środę dzielącą post na dwie części zadzwonią na Anioł Pański, w południe, a psotnicy uderzają o ściany lub o drzwi sąsiadów garnkami, często napełnionymi popiołem, wołając „Półpoście”, po czym uciekają co prędzej. W niektórych wioskach pod osłoną półpostnej nocy kawalerzy malowali pannom okna farbą, a także wyjmowali z zawiasów furtki lub bramy, wynosząc je w odległe miejsca. Do psikusów płatanych podczas środopościa należało także wyprowadzenie wozu poza działkę lub pozostawienie go na dachu stodoły. Niestety zwyczaj ten zaginął i z biegiem czasu zaczął być traktowany jako akty wandalizmu. W rzeczywistości nie miały na celu wyrządzania krzywdy. Takie praktyki miały przynieść szczęście, powodzenie i nobilitację dla panny z danego domu, świadczącą o jej dużym powodzeniu wśród kawalerów. Mówiąc o Wielkim Poście, warto przyjrzeć się żywieniu tutejszej ludności. Na stole pojawiały się wówczas kapusta okraszona olejem, ziemniaki ze śledziem i ogórkiem kiszonym, a także żur z mąki owsianej, placki ziemniaczane z surową cebulą, zupa kartoflanka, barszcz z buraków i czarny chleb żytni. Osoby o wątłym zdrowiu i dzieci mogły pić mleko i poza wymienionym jadłospisem jeść także chleb z masłem.
Opis praktyk związanych z Wielkim Postem i świętami wielkanocnymi rozwiniemy w kolejnych odcinkach. Tymczasem w ramach podcastów przygotowujemy dla Was nową serię dotyczącą cyklu życia bojarów od narodzin do śmierci. Dziękuję za uwagę i wysłuchanie 16. odcinka. Do usłyszenia za tydzień.